W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, przychodzę do Ciebie z sercem wciąż drżącym od lęku, z umysłem owładniętym stresem. Wiem, że wszystko, czego się boję, zniknie pod wpływem Twego błogosławieństwa, Twojej wielkiej miłości. Proszę, niech spoczną na mnie Twoje dobre dłonie, niech napełnią mnie całą pokojem. Dobry Ojcze, nie muszę zbyt wiele mówić, Ty wiesz, czego mi teraz potrzeba. Tak dobrze jest rozmawiać z Tobą, znaleźć chwilę ukojenia w chaosie dnia. Jesteś moją skałą, oparciem w każdej ciężkiej chwili. Dzięki Tobie wiem, że dam sobie radę. Boże, zawierzam Ci wszystko, co mam w głowie, moje codzienne troski. Wszystko, co jest poza moją kontrolą, oddaję Tobie i świętym aniołom, wierząc, że niebo pomoże mi rozwiązać każdy życiowy supeł. Wszystko to, na co mam wpływ, pragnę zmienić z pomocą Ducha Świętego. Otwieram na Niego swoje serce, ufając, że napełni mnie swymi darami. Panie, dziękuję, że jesteś, że mogę czuć, jak spływa na mnie Twoja miłość. Już teraz wiem, że moje problemy są niczym przy Twoim miłosierdziu. Postanawiam odpuścić to, co nie służy mojej duszy. Odpuszczam lęk, nerwy, gniew, żal i wszystko, co niszczy mnie od wewnątrz. Kieruję swe myśli ku światłu, jakim jesteś Ty, ku dobru, pięknu i chrześcijańskiej prawdzie. To wszystko wyzwoli mnie od złego. Panie, proszę, błogosław mi teraz i na kolejne dni mego życia. Prowadź mnie i obdarz mnie pokojem, bym z radością i zaufaniem mogła służyć Ci, dopóki żyję. W Tobie jest wszystko, czego pragnę. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!